Okres przygotowawczy został podzielony na kilka etapów, podczas których główny nacisk będzie kładziony na przygotowanie motoryczne, jak i rozwój umiejętności technicznych i taktycznych.
Mamy w planie tutaj głównie pracę nad przygotowaniem motorycznym. Oczywiście też będziemy pracowali trochę nad techniką, nad taktyką gry naszego zespołu, więc jest cała masa rzeczy, które chcemy zrobić. Musimy wszystko poustawiać, przygotować zawodniczki do gry według systemu, który chcemy realizować w lidze, w meczach, więc mamy co robić i bardzo dobrze, że mamy dużo, dużo czasu, dużo do pracy i ten czas na pewno bardzo dobrze wykorzystamy.
Przygotowania odbędą się w obiektach we Wrocławiu. Klub zaplanował także mecze kontrolne. Ten etap rozpocznie się w połowie września.
Mamy zaplanowane dwa mecze sparingowe z Tauronem Dąbrowa Górnicza. Jeden z tych meczów będzie jakby jako pierwszy rozpoczynający nasze w ogóle sparingi. Drugi z tych meczów będzie meczem kończącym wszystkie nasze sparingi bezpośrednio tydzień przed ligą. A w międzyczasie, między tymi dwoma meczami zagramy dwa turnieje. Jeden z tych turniejów będzie w Karpaczu, drugi z tych turniejów będzie w Szamotułach.
A kiedy będzie można zobaczyć w akcji Impel Wrocław?
Zobaczymy kwestię tego meczu z Dąbrową Górniczą, czy on będzie otwarty dla publiczności, czy nie. Mi się wydaje, że pewnie może być otwarty dla publiczności, jakby tutaj nie ma z mojej strony żadnych obiekcji w tym względzie, więc jak najbardziej myślę tak, ale kwestia organizacyjna tutaj wchodzi w grę, czy to będzie możliwe. Ewentualnie, no to myślę, że pierwszy to na mecz we Wrocławiu to będzie ten oficjalny jednak mecz w lidze, więc na niego możemy zaprosić kibiców.
Wrocławianki w nowym sezonie będą bronić brązowego medalu Mistrzostw Polski.